Święta Bożego Narodzenia. Zebraliśmy się tu dzisiaj, by opłatkiem się podzielić. Z racji narodzin Jezusa radować się i weselić. On jest chlebem pojednania, co spaja nas i jednoczy. Porzućmy nienawiść swary, braterstwo nabierze mocy, które w sercach nam zabłyśnie światłem betlejemskiej gwiazdy. Dzień Bożego Narodzenia, niech weseli się z nim każdy.
Narodzenia Syna Boga Prawdziwego, cieszmy się Polacy z cudu tak wielkiego. Wesoło śpiewajmy, chwałę Bogu dajmy, hej kolenda, kolenda. Zrodziła Cię Matka w ubogiej stajence, niż dziedzic ziemski znaczysz dla nas więcej. Tyś jest królem chwały, ratuj naród cały, hej kolenda, kolenda. Sprawy w naszej Polsce lepiej się nam żyło, pobłogosław Panie nam ojczyznę miłą. Wszystkie miasta, wioski oddal od nas troski, hej kolenda, kolenda. Daj rozum, natchnienie tym, co w Polsce rządzą, niech z nadmiaru pychy i władzy nie błądzą. Daj dobre natchnienie, sprowadź ich na ziemię, hej kolenda, kolenda. My do Twojej szopki znów za rok przyjdziemy, za wszystko coś dał nam Ci podziękujemy. Będziemy śpiewali, Boga wysławiali, hej kolenda, kolenda. Będziemy śpiewali, Boga wysławiali, hej kolenda, kolenda. Kolędnicy, po zawiei, po śnieżycy, białą wsią od chat do chat, wędrujemy kolędnicy, rozśpiewani w cały świat. Noc wesoło brzmi kolendą, pod nogami śniegu skrzyp, ludzkie twarze dookoła wyglądają spoza szyb. Idziem wsiami i miastami, dziś nam każdy z serca rad. Cała Polska śpiewa z nami, każdy blok i dom i sad. Witajcie nam dobrzy ludzie, otwórzcie na oścież drzwi. Niesiemy wam wieść o cudzie, co po całej ziemi brzmi. Bóg się rodzi, moc truchleje, serca w górę chciejcie wznieść. Po śnieżycy, po zawiei, niesiemy wam dobrą wieść. Dobrej wieści pokój w świecie, dobrą wolę Bóg nam daj. Podnieś rączkę, Boże Dziecię, pobłogosław polski kraj.
Warto, warto jest spotkać się w gronie, na dzień świąt się przygotować, dzieląc się białym opłatkiem, wspólnie kolędować. Ponad 2000 lat już czcimy tę pamiątkę, szopkę, żłóbek wśród bydlęty, Maryję z Dzieciątkiem i Józefa, który strzeże tej świętej rodziny. To narodzenie Jezusa co rok obchodzimy, śpiewem kolęd, pastorałek, co brzmią z całej mocy o narodzeniu Jezusa tej grudniowej nocy. Śliczne są polskie kolędy, wszyscy o tym wiemy, żaden kraj ich tyle nie zna na tej naszej ziemi. Prawie 2000 lat już będziemy je śpiewali, Dzieciątku narodzonemu chwałę oddawali.